Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię kiełbasę chudą, a można by powiedzieć bardzo chudą, z dwóch gatunków mięsa. Może taka bardziej słowo pasujące kiełbasa wykwintna. Tak jak powiedziałem, dwa gatunki mięsa, schab i szynka. Czyli tylko dwie składowe. I teraz, wiecie, nie będę tutaj jakoś klasyfikował tego mięsa, kombinował. Mielę po prostu na sitkach, na dwóch rodzajów sitek. Teraz tylko rozdrobnię, tak żeby weszło do gardziela maszynki i lecimy z tematem. Wiecie, nic tutaj nie odkroję, nie pozbywam się jakiegoś tłuszczu, bo tutaj jak wiadomo na takim mięsie no tego tłuszczu nie ma jakoś zbyt wiele. Mięso mam rozporcjowane. Ja mam tutaj po 750 gramów, no ale oczywiście przyprawy pod filmem będą podane na 1 kg mięsa. I teraz szynkę mielę na sitku 5 mm. Szynka zmielona, teraz schabik leci na sitku 7 mm. Mięso mam zmielone i teraz przyprawy, jakie ja dodaję. No wydaje mi się, że tutaj bardzo fajnie pasują do tej kiełbasy. Ale zacznijmy od samego początku. Ja tutaj wsypuję oczywiście więcej, bo tego mięsa mam więcej, ale na 1 kg proponuję dodać 9 gramów soli peklowej i 9 gramów soli zwykłej kuchennej, jaką używamy do zupy. Na 1 kg 1 gram pieprzu czarnego mielonego, 2 gramy pieprzu białego mielonego, do tego 2 gramy gorczycy, gorczyca biała, jak widzicie całe ziarenka, i 4 gramy czosnku granulowanego.
No i do tego już nie będę tego ważył. Na 1 kg dwie łyżeczki. Ja mam tutaj półtora, więc 3 łyżeczki majeranku. I do tego wlewam 100 ml wody. Oczywiście źle powiedziałem. 100 ml na 1 kg. No i teraz pozostaje to dobrze wymieszać. Wiecie, tutaj nie obijajmy się. To musi być dobrze wyrobione. Wymieszać to my możemy, ale herbatę w garnuszku. To mięso musi zacząć robić się kleiste. I jeśli mięso mam wymieszane, przykrywam je i wstawiam do lodówki na około 5 godzin. Mięso odstało, schłodziło się, zapeklowało, przeszło tymi aromatami. I cóż, nadziewarka przyszykowana. Tutaj mam osłonki białkowe, karmelowe. Wiecie, miałem tą kiełbasę robić w jelitach wieprzowych, ale stwierdziłem, że w takich osłonkach ta kiełbasa lepiej wygląda. I teraz cóż, przerobię i mięso ląduje w nadziewarce. A jeśli chodzi o osłonki, ja mam tutaj FI 80. Nadziewarka załadowana i teraz pozostaje dobrze związać osłonki, tak żeby tutaj, wiecie, nic nie puściło. I już za chwilę nabijam kiełbachę. Jeśli osłonkę mam zawiązaną, nakładam na lejek i nabijam. No oczywiście staram się wtłoczyć jak najmniej powietrza, no ale nie ukrywam, że jest to nieuniknione. No chyba że są jacyś szpece, którzy tak potrafią. I dwa batony mam załadowane, można powiedzieć bliźniacze. Identyczna waga. I teraz pozostaje to dobrze zawiązać.
Wiecie, ja to nawet pomagam sobie zębami. I na końcu jeszcze pętelka, żeby było jak powiesić w wędzarni. Fantastycznie. Za chwilę sobie obetnę tą kitę. Batony mam powiązane i teraz wykałaczka. Jeśli znaleźlibyśmy, że naprawdę to powietrze raziłoby nas w oczy, poprzekuwajmy, bo na pewno jest. Wiecie, ja gdy taką kiełbasę zapiekam w piekarniku, no ja tutaj nie nakuwam, ale jeśli chodzi o wędzenie, to tutaj nie ma problemu. Na tyle, ile było to możliwe, powietrze przegonione z batonów. Za chwilę je sobie zawieszę na haczykach. Będę ją obwieszał, przy okazji osuszał przez około 5 godzin. Oczywiście w temperaturze, normalnie w pomieszczeniu, temperaturze pokojowej. I cóż, później wędzenie. I kiełbasę po kilku godzinach mam osadzoną, schłodzoną. Za chwilę ląduję w wędzarni. Zobaczcie, wędzarnia wygrzana. Także mogę wkładać kiełbachę. I teraz przede mną około 4, może nawet 5 godzin wędzenia. I będę wędził w temperaturze, starając się nie przekraczać 60 stopni, no chociaż w tego typu wędzarniach, jak wiadomo, jest to trochę ciężkie, no ale jakoś damy radę. Kiełbaskę mam uwędzoną, woda zaczyna się gotować, więc teraz wyłączę grzanie. Ja tam wcześniej mówiłem, że źle jest utrzymać temperaturę, jeśli chodzi o wędzarnię. No kto ma tego typu wędzarnię, wie, o co chodzi. Te drzwiczki trzeba zamykać, otwierać, zamykać, otwierać i tak w koło. I dołożyć patyka i zamykać, otwierać. No ale jakoś dajemy radę. No ale w sumie to jest fajne. Przynajmniej coś się dzieje. I teraz kiełbachę wkładam do wody i będę parzył <clears throat> w temperaturze wody 80 stopni. Ta kiełbasa w środku powinna mieć temperaturę 68-69 stopni. I później po sparzeniu wyciągam, chłodzę w lodowatej wodzie. Po przestygnięciu przekładam do lodówki. No i Później wielki test. Kiełbasę mam już schłodzoną. Fakt, że przygotowanie takiej kiełbasy wędzonej, no nie ukrywajmy, trochę trwa. Nie zrobimy tego w godzinę czy w dwie. No tutaj praktycznie musimy się bawić cały dzień. No ale naprawdę warto, jaka satysfakcja. Swoje, domowe. I to najważniejsze. I smaczne. Teraz przekroję, pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Zobaczcie. Pachnie niesamowicie. A smakuje, za chwilę Wam powiem. No oczywiście Wy musicie przekonać się o tym sami. Smakuje poetycko. Przepyszna. Przepyszna kiełbaska. Tak więc, kochani, jeśli podobał się przepisik, działajcie. Życzę Wam udanego wędzenia, smacznego i do zobaczenia. A ja idę robić kanapeczki.